Adrian królestwo zbudował na logice i bezwzględnej wydajności. Jego imperium, Król Korp, było monolitem ze stali i szkła, wznoszącym się nad miastem niczym pomnik jego własnej ambicji. W salach konferencyjnych jego słowo było prawem, a jego spojrzenie potrafiło zamrozić najgorętsze spory. Był maszyną do zarabiania pieniędzy, człowiekiem, który zamienił emocje na udziały w rynku i ludzkie więzi na kontrakty. Jednak w jego własnym domu, marmurowej rezydencji, która powinna być ostatecznym symbolem jego sukcesu, panował chaos, którego nie potrafił opanować. Problem miał 6 imion: Ania, Basia, Celina, Daria, Ewa i Franciszka. Jego córki. 6 małych sił natury, które w ciągu zaledwie 2 tygodni doprowadziły do ucieczki 37 wysoko wykwalifikowanych i jeszcze wyżej opłacanych nianiek. Każda z nich odchodziła z tą samą mieszanką niedowierzania i traumy, mamrocząc o małych potworach, zniszczeniu i spisku, który musiał być dziełem samego diabła. Adrian przeglądał raporty od agencji niań z taką samą beznamiętną miną, z jaką analizował kwartalne sprawozdania finansowe. Niania numer 35 została zamknięta w spiżarni z zapasem tylko wody mineralnej i krakersów. Numer 36 znalazła swoją kolekcję jedwabnych apaszek pociętą na setki małych kawałeczków i ułożoną w napis „Wracaj do domu”. Ostatnia, numer 37, uciekła z krzykiem, gdy odkryła, że jej drogi laptop został starannie rozebrany na części pierwsze, a jego komponenty posłużyły do stworzenia czegoś, co dziewczynki nazwały kosmicznym transmiterem bólu głowy. Adrian westchnął, odsuwając od siebie tablet. Siedział w swoim domowym gabinecie, sanktuarium z ciemnego drewna i skóry, jedynym miejscu, w którym cisza nie była przerywana odgłosami małej, toczącej się wojny. Dla niego jego córki były problemem logistycznym, zmienną, której nie potrafił obliczyć. Po śmierci jego żony, Anny, 5 lat temu, dom zamarł. On sam pogrążył się w pracy, jedynej dziedzinie, w której czuł się kompetentny. Wierzył, że zapewniając im wszystko, co można kupić za pieniądze, najlepsze szkoły, najdroższe zabawki, niekończący się strumień opiekunek wypełniał swój ojcowski obowiązek. Nie rozumiał, dlaczego to nie działało. Jego asystentka, pani Nowak, stała przy drzwiach, blada i zdenerwowana. Panie Adrianie, agencja Perfekcyjna Opieka właśnie poinformowała, że nie ma już kandydatek, które chciałyby podjąć się tego zadania. Sugerują terapię rodzinną. Adrian prychnął. Terapia. Kolejne nieefektywne rozwiązanie oparte na uczuciach. Nie, pani Nowak. Znajdźcie inną agencję. Najdroższą. Zapłacę podwójnie. Potrójnie. Każda cena. Potrzebuję porządku. Próbowaliśmy już wszystkich najlepszych agencji w kraju, a nawet kilku międzynarodowych, odparła cicho.
Nikt nie chce ryzykować swojej reputacji ani zdrowia psychicznego swoich pracowników. W tym momencie przez uchylone drzwi gabinetu przemknęła cicha postać. Była to Elżbieta, jedna z pokojówek, kobieta po 50 o spokojnej twarzy i oczach, które widziały już wiele. Pracowała w rezydencji od niedawna, zawsze dyskretna, niemal niewidzialna. Niosła tacę z pustymi filiżankami po kawie. Gdy przechodziła, z korytarza dobiegł głośny huk, a po nim seria piskliwych chichotów. Adrian skrzywił się, ale Elżbieta nawet nie drgnęła. Jej spokój w samym sercu huraganu był tak nienaturalny, że aż przykuł jego uwagę. Patrzył na nią przez chwilę. Była przeciwieństwem wszystkiego, co ocenił w biznesie, nie była przebojowa, głośna ani asertywna. Była po prostu obecna. I spokojna. Impulsywna decyzja, tak obca jego skalkulowanej naturze, nagle zakiełkowała w jego umyśle. To było absurdalne, nielogiczne i skazane na porażkę. A jednak... Ty, powiedział, a jego głos był ostrzejszy niż zamierzał. Elżbieta zatrzymała się, zaskoczona, że się do niej zwrócił. Jak masz na imię? Elżbieta, proszę pana. Elżbieta. Zostaniesz z dziewczynkami. Do końca dnia. Upewnij się, że nie spalą domu. Nie czekając na odpowiedź, odwrócił się do swojego biurka, dając do zrozumienia, że rozmowa jest zakończona. To było tymczasowe rozwiązanie, absurdalny kaprys zrodzony z desperacji. Do wieczora znajdzie kogoś innego. Musiał. Pani Nowak spojrzała na niego z niedowierzaniem, a potem na Elżbietę z litością. Pokojówka skinęła tylko głową, postawiła tacę i bez słowa wyszła z gabinetu, kierując się w stronę pokoju zabaw, z którego dobiegały odgłosy chaosu. Adrian włączył monitor podłączony do systemu kamer w rezydencji, gotów obserwować nieuniknioną katastrofę. Jednak katastrofa nie nadeszła. Elżbieta weszła do pokoju, który wyglądał jak pole bitwy. Poduszki były rozpłatane, kredki połamane, a na ścianie widniał fresk z dżemu truskawkowego. Sześć par oczu zwróciło się ku niej, gotowych do ataku, czekających na pierwszą oznakę strachu lub próbę narzucenia autorytetu. Ale Elżbieta nie zrobiła nic z tych rzeczy. Nie krzyknęła. Nie próbowała ich upominać. Spojrzała na malunek z dżemu, potem na dziewczynki i na jej twarzy pojawił się ledwo zauważalny uśmiech. Piękny smok, powiedziała cicho, podchodząc do ściany. Tylko trochę mu brakuje ognia. Najstarsza Ania, samozwańcza przywódczyni grupy, spojrzała na nią podejrzliwie. To była nowa taktyka. Nie wiedziała, jak na nią zareagować. Elżbieta nie czekała na ich reakcję. Zaczęła po prostu sprzątać. Nie z pośpiechem czy irytacją, ale z metodycznym spokojem. Podnosiła połamane zabawki, segregując te, które dało się naprawić.
Zamiatała resztki kredek, zbierała pierze z poduszek. Dziewczynki obserwowały ją w milczeniu, zdezorientowane. Były przyzwyczajone do walki, do oporu, do łez i krzyków. Bierność i akceptacja były dla nich bronią nieznaną. Adrian patrzył na ekran, zaintrygowany. Każda poprzednia niania próbowała natychmiast przejąć kontrolę. Elżbieta zdawała się oddawać im całą przestrzeń, jednocześnie delikatnie przywracając w niej porządek. Po godzinie ciszy, przerywanej tylko szelestem worka na śmieci, najmłodsza, sześcioletnia Franciszka, podeszła do niej i pociągnęła ją za fartuch. W rączce trzymała lalkę z urwaną głową. Nie powiedziała ani słowa, tylko wyciągnęła ją w stronę Elżbiety z oczami pełnymi niemej prośby. Elżbieta usiadła na podłodze, wzięła lalkę i jej głowę. Wyjęła z kieszeni fartucha małą igłę i nitkę, zestaw, który zawsze nosiła przy sobie. Biedactwo, mruknęła, bardziej do lalki niż do dziecka. Musiałaś mieć straszny dzień. Zaczęła starannie przyszywać głowę. Pozostałe dziewczynki powoli, jedna po drugiej, podchodziły bliżej, tworząc mały krąg wokół niej. Obserwowały jej zręczne palce, które poruszały się z pewnością i troską. Gdy skończyła, oddała lalkę Franciszce. Dziewczynka przytuliła zabawkę, a potem, ku zdumieniu Adriana, przytuliła się do nogi Elżbiety. To był pierwszy akt czułości, jaki widział u którejkolwiek z córek od lat. Coś w jego wnętrzu drgnęło, jakieś dawno zapomniane, bolesne uczucie. Szybko je zdusił. To był przypadek. Anomalia. Później tego samego dnia, gdy Elżbieta czyściła fresk ze ściany, zaczęła cicho nucić pod nosem. Była to prosta, stara kołysanka, którą Adrian mgliście pamiętał z własnego dzieciństwa. Daria, jedna z bliźniaczek, znana z najbardziej złośliwych psikusów, zatrzymała się w pół kroku. Moja mama to śpiewała, powiedziała głucho. To było pierwsze zdanie, które nie ociekało sarkazmem ani złością. Elżbieta spojrzała na nią z łagodnym uśmiechem. To piękna piosenka. O aniołku, który zgubił drogę do domu, ale gwiazdy oświetliły mu ścieżkę. Nie przestała nucić. Do wieczora, gdy Adrian w końcu wyszedł ze swojego gabinetu, w domu panowała niespotykana cisza. Zastał swoje córki siedzące w salonie. Nie niszczyły mebli. Nie kłóciły się. Słuchały, jak Elżbieta czyta im na głos bajkę. Jej głos był spokojny i melodyjny, a sześć par oczu wpatrywało się w nią z uwagą, której nie poświęciły żadnemu nauczycielowi ani opiekunce. Adrian stanął w progu, niewidoczny w cieniu. Czuł się jak intruz we własnym domu. Co ta kobieta zrobiła? Jakiej magii użyła? Nie było w tym logiki. Nie było strategii. Była tylko ona. Jej spokój działał jak balsam na poszarpane nerwy jego dzieci.
Następnego dnia kazał jej kontynuować. I kolejnego. Z każdym dniem obserwował więcej małych cudów. Zauważył, że Elżbieta nigdy nie zwracała się do nich jako do grupy. Zawsze używała ich imion. Nauczyła się, że Basia uwielbia rysować, ale wstydzi się swoich prac, więc przyniosła jej specjalny szkicownik i ołówki, mówiąc, że każdy artysta potrzebuje dobrych narzędzi. Odkryła, że Celina w tajemnicy pisze wiersze, więc zostawiała na jej poduszce książki z poezją. Zauważyła, że Ewa najbardziej godzinami wpatruje się w ptaki za oknem, więc powiesiła karmnik tuż przy jej parapecie. Adrian zaczął wracać do domu wcześniej. Zamiast iść prosto do gabinetu, zatrzymywał się, by obserwować. Widział, jak Elżbieta uczy dziewczynki piec ciasto. Kuchnia była cała w mące, ale zamiast krzyków były śmiechy. Widział, jak razem sadzą kwiaty w zaniedbanym ogrodzie, tym samym ogrodzie, który kiedyś z taką miłością pielęgnowała Anna. Każdy taki obraz był jak małe ukłucie w jego sercu, przypominające mu o świecie, od którego uciekł. Pewnego wieczoru, przeglądając nagrania z kamer z zeszłego tygodnia, co stało się jego nową, sekretną obsesją, natrafił na scenę, która zmroziła mu krew w żyłach. Elżbieta siedziała z dziewczynkami w ich pokoju. W ręku trzymała starą, oprawioną w skórę ramkę ze zdjęciem. Było to zdjęcie Anny, jego zmarłej żony. Adrian kazał usunąć wszystkie jej fotografie z widoku, wierząc, że oszczędzi to bólu jemu i dzieciom. Najwyraźniej dziewczynki ukryły jedną z nich. Była bardzo piękna, powiedziała cicho Elżbieta, gładząc kciukiem szkło. Tęsknimy za nią, wyszeptała Ania, a jej głos po raz pierwszy zadrżał. Tata o niej nie mówi. Nigdy. Czasami, kiedy ból jest zbyt wielki, dorośli budują wokół siebie mury, żeby go nie czuć, odparła łagodnie Elżbieta. Myślą, że chronią w ten sposób siebie i innych. Ale mury nie tylko chronią. One także oddzielają. Wasz tata bardzo was kocha, ale jego mur jest bardzo wysoki. W tym momencie Adrian poczuł, jakby ktoś uderzył go w brzuch. Ta prosta pokojówka, kobieta bez dyplomów z psychologii, rozumiała jego rodzinę lepiej niż on sam. Zobaczyła go na wylot, jego strach, jego winę, jego ucieczkę. Poczucie winy, które tak długo tłumił, wylało się na niego z całą mocą. Przypomniał sobie dzień śmierci Anny. Był w trakcie finalizowania największej fuzji w historii firmy. Wyłączył telefon. Zignorował kilkanaście wiadomości od jej lekarza. Kiedy w końcu oddzwonił, było już za późno. Odszedł od niej w najważniejszym momencie, wybierając pracę. A potem, przez 5 lat, robił to samo swoim córkom. Wstał od biurka, czując, że się dusi. Wyszedł z gabinetu i poszedł na górę. Drzwi do pokoju dziewczynek były uchylone. W środku panowała cisza.
Wszedł do środka i zobaczył swoje córki śpiące w łóżkach. Elżbieta siedziała na krześle w rogu, składając ich ubrania. Podniosła na niego wzrok, a w jej oczach nie było osądu, tylko zrozumienie. Przepraszam, wyszeptał Adrian, a słowo to smakowało obco na jego języku. Nie wiedział nawet, czy mówi do niej, czy do duchów w tym pokoju. Elżbieta tylko skinęła głową. Potrzebują pana. Nie pańskich pieniędzy. Pana. To była noc, w której mur Adriana zaczął pękać. Następnego dnia odwołał wszystkie spotkania. Rano, zamiast wysyłać szofera, sam zawiózł dziewczynki do szkoły. W samochodzie panowała niecisza. Nie wiedział, co opowiedzieć. Przez lata komunikował się z nimi przez pośredników. Elżbieta powiedziała, że budujesz rakiety, odezwała się nagle Basia, przerywając milczenie. Adrian spojrzał na nią w lusterku, zaskoczony. Niezupełnie. Moja firma buduje części do satelitów. Wow, szepnęła. Czy możesz zbudować taką, która poleci do nieba? Żeby przekazać mamie list. Adrian poczuł, jak gardło mu się ściska. Musiał zjechać na pobocze. Po raz pierwszy od 5 lat pozwolił sobie na łzy. Nie próbował ich ukrywać. Odwrócił się do swoich córek. Nie mogę zbudować takiej rakiety, powiedział ochrypłym głosem. Ale mogę wam obiecać, że od dzisiaj będę tutaj, żeby razem z wami o niej pamiętać. I o wszystkim innym. To był początek. Mały, niepewny krok na długiej drodze. Adrian zaczął spędzać czas ze swoimi córkami. Było to nie i trudne. Musiał na nowo uczyć się ich imion, ich ulubionych kolorów, ich marzeń i lęków. Elżbieta była jego cichym przewodnikiem, tłumaczem z języka bólu na język miłości. Podpowiadała mu, jak rozmawiać z Anią o jej poczuciu odpowiedzialności, jak zachęcać Basię do rysowania, jak słuchać wierszy Seliny. Pewnego popołudnia, gdy razem z dziewczynkami próbował złożyć skomplikowany model zamku z klocków, najmłodsza, Franciszka, dostała nagle wysokiej gorączki i zaczęła mieć drgawki. Obraz był przerażająco podobny do jednego z ostatnich kryzysów Anny. Adrian zamarł, sparaliżowany przez falę paniki i wspomnień. W jego głowie kołatała się tylko jedna myśl: znowu zawodzę. Ale Elżbieta, która akurat weszła do pokoju, podbiegła do dziewczynki. Nie panikowała. Mówiła do niej spokojnym, kojącym głosem, jednocześnie przykładając chłodny kompres do jej czoła. Spokojnie, malutka. To tylko zły sen. Już mija. Jej opanowanie otrzeźwiło Adriana. Wezwał lekarza, ale zanim ten przyjechał, gorączka zaczęła spadać, a Franciszka uspokoiła się w ramionach Elżbiety.
Kiedy otworzyła oczy, spojrzała na bladego jak ściana ojca. Tatusiu, czy mama też się tak bała? Zapytała cichutko. To pytanie było jak nóż w serce. Adrian ukląkł przy niej, biorąc jej małą rączkę w swoją. Tak, kochanie. Bała się. A ja, mnie przy niej nie było. Ale jestem tutaj teraz. I już nigdy cię nie zostawię. To była obietnica złożona nie tylko Francisce, ale im wszystkim. I samemu sobie. Tego dnia Adrian Król, prezes Król Corp, ostatecznie porzucił swój pancerz. Zrozumiał, że unikanie bólu kosztowało go utratę radości. Punkt kulminacyjny tej transformacji nadszedł kilka tygodni później. Adrian organizował coroczną galę charytatywną, najważniejsze wydarzenie towarzyskie w mieście. Zawsze była to dla niego okazja do pokazania siły swojej firmy i umocnienia swojej pozycji. Tym razem było inaczej. Postanowił, że jego córki i Elżbieta przyjdą z nim. Chciał, żeby świat zobaczył jego prawdziwe imperium. Gdy wszedł na salę balową, prowadząc za ręce dwie najmłodsze córki, a za nim szły pozostałe cztery w towarzystwie eleganckiej, choć skromnej Elżbiety, po sali przeszedł szmer. Jego rywal biznesowy, człowiek o nazwisku Jankowski, znany ze swojej złośliwości, podszedł do niego z fałszywym uśmiechem. Król, nie wiedziałem, że prowadzisz teraz przedszkole, rzucił na tyle głośno, by inni usłyszeli. Słyszałem, że masz problemy z utrzymaniem personelu. Może powinieneś zainwestować w klatki, a nie nianie? Kilka osób zachichotało nerwowo. Stary Adrian zmiażdżyłby go ciętą ripostą albo zniszczył finansowo następnego dnia. Ale nowy Adrian spojrzał na swoje córki, na ich zaniepokojone twarze, a potem na Jankowskiego. W jego oczach nie było gniewu, tylko litość. Później, gdy nadszedł czas na jego przemówienie, Adrian podszedł do podium, ale odsunął na bok przygotowane kartki. Spojrzał na zebraną publiczność, na tych wszystkich wpływowych ludzi, którzy mierzyli wartość człowieka stanem jego konta. Moi drodzy, zaczął, a jego głos był czysty i pewny. Przez lata budowałem firmę, sądząc, że to jest moje dziedzictwo. Myślałem, że siła mierzy się w zyskach, a sukces w udziałach w rynku. Myliłem się. Zrobił pauzę, a na sali zapanowała absolutna cisza. Moje największe porażki nie miały miejsca w sali konferencyjnej, ale w moim własnym domu. Straciłem żonę i w swoim bólu i strachu zbudowałem wokół siebie mur. Zamknąłem się przed sześcioma najwspanialszymi osobami, jakie znam. Moimi córkami. Jego głos zadrżał, ale mówił dalej. Myślałem, że pieniądze mogą zastąpić ojca. Że nianie mogą zastąpić miłość. Dziś publicznie przyznaję się do błędu. Jestem winny zaniedbania. Ale uczę się. Uczę się, że prawdziwe bogactwo to nie to, co masz, ale kogo masz obok siebie. Spojrzał w stronę swojego stolika, gdzie siedziały jego córki, wpatrzone w niego z szeroko otwartymi oczami.
Elżbieta ocierała łzy. Oto moje prawdziwe dziedzictwo, powiedział, wskazując na nie. Moje 6 powodów, by każdego dnia stawać się lepszym człowiekiem. I dziękuję pewnej mądrej kobiecie, która mi o tym przypomniała, nie słowami, ale swoją cichą dobrocią i bezgraniczną cierpliwością. Kiedy skończył, przez chwilę panowała cisza, a potem sala wybuchła oklaskami. Nie były to zdawkowe, uprzejme brawa. To był ryk uznania dla człowieka, który odważył się pokazać swoją ludzką twarz. W tym momencie dziewczynki zerwały się ze swoich miejsc i pobiegły na scenę, rzucając mu się na szyję. Adrian ukląkł i objął je wszystkie, tworząc żywy pomnik miłości i odkupienia. Po raz pierwszy od lat poczuł się naprawdę bogaty. Rok później rezydencja Adriana Króla nie przypominała już muzeum. Ściany były pokryte rysunkami i rodzinnymi zdjęciami. W ogrodzie, w którym kiedyś rosły tylko idealnie przystrzyżone krzewy, teraz znajdowała się huśtawka, piaskownica i grządki z warzywami, które dziewczynki uprawiały razem z Elżbietą. Ona sama nie była już pokojówką. Adrian poprosił ją, by została częścią ich rodziny, oferując jej rolę, której nie dało się nazwać, była babcią, mentorką, strażniczką domowego ogniska. Pewnego słonecznego popołudnia Adrian siedział na tarasie, obserwując swoje córki bawiące się na trawie. Elżbieta przyniosła mu herbatę. Usiadła obok niego, patrząc w tym samym kierunku. Są szczęśliwe, powiedziała cicho. Wszyscy jesteśmy, odparł Adrian, a w jego głosie brzmiała głęboka wdzięczność. Patrzył na śmiech swoich dzieci, na ich beztroskę i wiedział, że to jest jego największa fuzja, jego najważniejszy kontrakt. Odkrył, że miłość nie jest słabością, ale największą siłą. A dom to nie budynek, ale ludzie, którzy wypełniają go życiem. Milioner, który potrafił zarządzać tysiącami, w końcu nauczył się, jak kochać szóstkę. I to dzięki jednej, cichej służącej, która zrobiła niemożliwe, nie ujarzmiła chaosu, ale go zrozumiała i uleczyła.